Jesteśmy w Adventure Park Kolibki Gdyni, gdzie odbywa się kolejna edycja Dynia w Gdyni. Przygotowaliśmy dla gdyńskich dzieci tradycyjnie mapę i grę na orientację. Oprócz tego odbywają się różne ciekawe wydarzenia, jak tutaj za moimi plecami występ zespołu, do tego labirynt, warsztaty zdobienia dyń oraz inne ciekawostki. Kapitalna impreza, 250 zespołów, rodzinnych zespołów, blisko 900 uczestniczek i uczestników odwiedziło nas dzisiaj. Ta impreza rośnie z każdym rokiem, więc jesteśmy przekonani, że ona już na stałe się wpisała w kalendarz wydarzeń Gdyńskiego Centrum Sportu.
Hej!
Hej, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. Jesteśmy zespołem Watra Pieśni Tradycyjne z Trójmiasta i od 5 lat wykonujemy muzykę folkową z różnych stron świata. Zajmujemy się muzyką zarówno polską, jak i słowiańską, a także bałkańską oraz sięgamy również po pieśni z bardziej odległych regionów świata, jak na przykład z Meksyku.
Meksyk.
Bardzo się cieszę, że była taka duża frekwencja i że tyle osób nas odwiedziło. Porzeźbiło, porobiło odbitki, porobiło motanki, wysłuchało koncertu, teatru na żywo, że to się nie dzieje przez szkiełko telefonu czy tabletu, tylko że to się dzieje na żywo i że to wszystko tak ładnie gra.